Cześć, witajcie w jedenastym odcinku podcastu Na Koński Rozum. Ja jestem Julia i chciałabym, żebyśmy dziś zastanowili się nad tym, co właściwie my oferujemy naszym koniom. Wymagamy od koni czegoś prawie codziennie. Żeby się nas słuchały, żeby chętnie współpracowały, żeby nosiły nas na grzbiecie, skakały, wykonywały sztuczki. Ale czy my robimy chociaż pięćdziesiąt procent tego, o co one nas proszą? Nie chodzi mi tutaj o to, że zapewniamy im miejsce do mieszkania, jedzenie i konie powinny nam być za to wdzięczne, bo to trochę tak, jakbyśmy wymagali wdzięczności za coś takiego od dziecka. No, wybaczcie, ale ani koń, ani dziecko się nie prosiło o to, żeby na tym świecie być. Kupując konia, naszym obowiązkiem jest zapewnić mu odpowiednie warunki utrzymania, bo kupno konia, nazwijmy to po imieniu, jest naszym kaprysem, naszym spełnionym marzeniem. To nie koń błagał nas, żebyśmy go kupili i to tyczy się każdego konia, zarówno tego z hodowli, jak i uratowanego z paskudnych warunków. Każdy koń udomowiony pojawił się w naszym życiu przez człowieka. Mam nadzieję, że po takim wstępie wszyscy nie uciekli, ale musiałam to powiedzieć i przyjemniej raczej dziś nie będzie, bo teraz chciałabym wyjaśnić jeszcze jedną rzecz. Kantary, czapraki to nie są prezenty dla koni. To my poprawiamy sobie humor, kupując nowy, piękny kantar, mimo tego, że poprzedni jest w pełni sprawny. To sobie robimy frajdę, kupując dziesiąty czaprak, chociaż wypadają nam już z paki. Gdyby to od konia zależało, to pewnie nie nosiłby ani jednego, ani drugiego. I nie zrozumcie mnie źle, kantar jest przydatną rzeczą oczywiście, czaprak, jeśli jeździmy, no to też, ale to nie są potrzeby konia. Potrzebą konia nie jest również siodło, co nie zmienia faktu, że jeśli już jeździmy, no to musi być ono odpowiednio dopasowane, to samo z ogłowiem. Czego więc konie chcą od nas? To zależy. Zależy od konia, od dnia. Mogą chcieć miziania, ale mogą chcieć też świętego spokoju. Mogą chcieć po prostu z nami pobyć albo potrenować. Ale przede wszystkim konie oczekują od nas spokoju i opanowania. Chcą czuć się przy nas bezpiecznie. Wiadomo, że dużym utrudnieniem jest to, że nie mówią w naszym języku, no ale skoro my jesteśmy w stanie przekazać im nasze wymagania, to chyba w drugą stronę nie powinno być to aż takie trudne, prawda? Ano prawda, bo nie jest. Wymaga jednak spojrzenia trochę dalej, skupienia się nie na sobie, a na koniu, odrobinę, czasem trochę większą, pokory i wyłączenia myślenia, bo wypada, bo tak trzeba. Wymaga także wiedzy na temat behawioru i końskiej komunikacji oraz znajomości konia, z którym chcemy w cudzysłowie rozmawiać. Musicie obudzić swoją uśpioną intuicję.
A jak być pewnym tego, czego koń od nas chce, czego oczekuje? Teraz będę jak te wszystkie babcie, które gotują na oko, bo powiem Wam, że to po prostu czuć i po to nam właśnie to ćwiczenie intuicji. Na szczęście możemy sobie trochę ułatwić, jeśli tego nie czujemy, jeśli nasza intuicja jest jeszcze trochę uśpiona i nauczyć się po prostu obserwować, w jakich sytuacjach nasz koń jest zrelaksowany, spokojny, w jakich wydaje się być radosny. Bardzo chciałam uniknąć tego stwierdzenia, ale ciągle krzyczy w mojej <laughs> głowie, więc musimy nauczyć się zauważać, kiedy czuć od niego taką pozytywną, przyjemną energię, a kiedy przeciwnie. Pomocna będzie tutaj znajomość sygnałów świadczących o stresie czy dyskomforcie i tych świadczących o rozluźnieniu. Trzeba pobawić się trochę w analityków. Ciągle pytać jak dziecko, dlaczego. W końcu coraz bardziej intuicyjnie będziecie wiedzieli, czego wasz koń chce, czego oczekuje, kiedy czuje się bezpiecznie, a co go stresuje. No dobra, ale po co właściwie to wszystko robić? Bo na tym polega zdrowa relacja, moi drodzy. Często mówię, że zdrowa relacja to dialog, a nie monolog, że musi być w niej miejsce na emocje i opinie obu stron, a nie tylko jednej, że żadna ze stron nie powinna bać się powiedzieć nie, czy wyrazić własnego zdania. Jeżeli tylko bierzemy z relacji, nie dając nic wartościowego od siebie, i tutaj mam na myśli wartościowego dla tej drugiej strony, nie tego, co jest naszym zdaniem wartościowe, to nie dziwmy się, że druga strona nie bardzo ma ochotę z nami pracować. Wiele osób twierdzi, że praca za jedzenie to przekupstwo, że konie będą robić to, co chcemy tak długo, jak będziemy mieć jedzenie, ale jeśli poprosimy je o coś i nie dostaną za to smaczka, to nas po prostu oleją. I owszem, tak może się dziać, no bo jeżeli nie oferujemy koniowi nic poza treningiem, wpadamy i wypadamy ze stajni jeszcze często podburzeni, zdenerwowani, to z jakiego innego powodu koń miałby chcieć z nami pracować, skoro nawet prawdopodobnie nas nie lubi, bo nie dajemy mu po prostu szansy, żeby nas polubił. Pomyślcie sobie, jeśli kogoś bardzo lubicie i poprosi was o przysługę, no to pewnie zrobicie to za darmo, bez większego zastanowienia, ale jeśli to będzie ktoś, za kim nie przepadacie, poprosi was dokładnie o to samo, to będziecie potrzebować jednak jakiejś dodatkowej motywacji, na przykład w postaci zapłaty czy oddanej przysługi. Tak działamy i nic w tym złego, konie mają podobnie. Żeby robić coś bezinteresownie, potrzebna jest relacja i to nie byle jaka, bo pozytywna, oparta na wsparciu i zaufaniu z obu stron względem siebie. Gratuluję wszystkim, którzy dotrwali dziś ze mną do końca. Spodziewam się, że nie był to łatwy odcinek, ale myślę, że bardzo potrzebny.
I myślę, że to tyle na dziś. Jeśli macie jakieś pytania lub przemyślenia, to oczywiście zapraszam do dyskusji i do usłyszenia w kolejnym odcinku.